Bardzo serdecznie już na 157 odcinku live'a, za niedługo zbliżamy się do 200, ale ten czas leci. Mamy piątek, czyli podsumowanie treningowe. Zrobimy składy na weekend. Zobaczymy, jak graliśmy w pucharach. O, i w pucharach, o ładnie, bo na tej siódmej lidze mi zależy. Do wygrania to może nie, bo tu są takie drużyny, które mają dobry budżet finansowy i chcą wygrywać te puchary. Ale kolejny, trzecia runda już. No ładnie. Szanse są. No, mamy przewagę, czyli wejdziemy może do kolejnej to rundy. Ładnie. Ile tu mamy hajsu? 24 miliony. W budżecie 31. Powoli nam się to wydobywa. To właśnie, ciekawe jak stadion. Frekwencja na stadionie. To jest bardzo duży stadion. No to raczej, żeby to było zapełnione, to jeszcze trochę minie. Chociaż 78%. No zobaczymy. Spadliśmy do najniższej to ligi polskiej. Same prawie boty. Nie, jeden gracz. Na razie mamy tyle samo punktów, a teraz się zmierzymy z FC. Dobra, to też jakiś bot. To możemy nadal na ten puchar się nastawiać. Czyli bramkarz rezerwowy. Chyba że to będziemy grali też u nas, to może być też ten sam skład. No to nie jest taki zły. Zły ten skład. Ten napastnik jest tylko taki trochę nie taki, mógł być coś lepszego. Może coś jeszcze posznupiemy. A bronienie. Tu mamy 10. poziom, to już lepiej. No i ten jest na 8. Ale to szybko pójdzie do przodu. Znowu trochę zgarniemy. Zobaczymy, czy tego napastnika kupiłem opłacalnie, czy nie. Bo ja bym, kurczę, szukałbym czegoś innego. Daliśmy za niego 800 tysięcy, a on jest wart 800 tysięcy. To trochę kicha. Chyba że zrobić co tu obrońcę i zrobić co tu napastników porządnych, własnych. Dostępność 98%. No to spoko. Zobaczymy, jak będzie w następnym sezonie to wyglądało.
Tą ligę to powinniśmy wygrać jeden puchar, przynajmniej. 3 razy tu z szóstej ligi i raz z siódmej, to dojdzie kolejny z siódmej. Szukać tu wzmocnienia czy nie? To jest pytanie. A pozycje mamy tu przećwiczone 5, 2, 3, 4, 4, 2. Trzeba w tym pucharowym zagrać inną. Albo tu 4, 4, 2 zagrać. W sumie można zagrać. 4, 4, 2. Jest to ktoś z kiepską formą? O kurczę, ci pomocnicy to dość mocno rozegrani. Wszyscy z fajną formą, tylko ten jest już staruszek. Jak go kopnął, to będzie dość mocna, długa kontuzja. Kogo tu znieść? Dobra, tego staruszka cofniemy. A powiedzmy, sprawdźmy sobie ten bramkarz, kiedy będzie miał następny skok na 11 poziom. Porównaj transfer. O kurde, 2 miliony. Za 3 tygodnie będzie błyskotliwy. To teraz niedawno miał skok. 2 miliony. Tylko że nie mamy kolejnych tutaj 18-latkowie są na szóstym dwóch. Nie mamy bramkarza za bardzo. Ale na 11 można by było znowu kolejne tam 3-4 miliony zebrać. Dobra, a jak tam z Juventusem? Jesteśmy na 4. miejscu i o dziwo wygraliśmy z naszym kolegą, tylko że on obrońców sprzedał. Mati, no to trochę się osłabił. A myślałem, no jakby tamten składem miał, to by tu raczej szarpał pierwsze miejsce. A my tu nadal walczymy z tą podaniami. I oni nadal są na 11 poziomie, tu chyba jeden już na 12. Jak na te 12 im skoczy, to przechodzimy na tą defensywę i gramy z kontry. A 12 to chyba jeszcze nie jest światowej klasy, to jest błyskotliwy, nie, mistrzowski. Na mistrzowskim jeszcze tą defensywę tylko trochę wzmocnić i później sobie wytrenuję tych napastników swoich. Będzie gitara.
A ogólnie ci z rozgrywania też tam trenują te podania. Napastnicy też tutaj ci podania trenują. No jakbym jeszcze skuteczność pociągnął, to może być ciekawie. Dobra, te podania jeszcze trochę wejdą. A mecz pucharowy. O, teraz liga. Z kim mamy? Czy mecz pucharowy są jakieś szanse? Bardzo wyrównany skład. A ligę gramy ze słabą drużyną. Chociaż też nie wiadomo, bo to były tylko dwa mecze. No dobra, to na puchar wystawię tych lepszych. Czyli... Ożeż ty, kontuzja. Niedobrze. To tu by trzeba było podania defensywa, tego może wystawimy. Też jakiś młody biega. Będzie. Co tu Maria pisała? Kurde, kapitan się domaga live'a, ale nie mam ochoty. No spoko, nie chcę ci live'ów. No, juniorów to mam ustalonych. To raczej wszystko bez zmian. Finanse 25. Idziemy do przodu. Co to jest? Aha, dobra. Fajnie, to cały czas jestem do przodu. Ale sponsorzy? Wpływ z biletu to co miałem dwa mecze u siebie? Ja? To było na wyjeździe. To było u siebie. Dziwne, takie zyski? O co tu chodzi? Stadion? Frekwencja na stadionie. Mało przychodzi, 50. W barażach też mało przyszło.
No nic, ale rozbudzimy tych fanów. Jak będziemy już grali normalnie, a nie tym ustawieniem 5-5-5, 1-5-5 i zmienimy strategię. Mogłem zacząć na początku podania, później defensywę i to by inaczej wyglądało, no ale nie przemyślałem tego. No, następnym razem wyciągniemy wnioski, to nie będzie takiego przestoju. Bo teraz już byśmy mogli coś wygrywać. Teraz by ta defensywa szła do przodu, podania byłyby zajebiste i by była gitara. No ale na błędach się uczymy. I tu będzie drugi puchar, bo mamy same boty. A ligowy odpadłem. Możesz tutaj naklupali mi 3-1. To niestety kariera się skończyła. Trzeba ustalić mecz sparingowy. Dodaj. Może być z całego świata. Międzynarodowy, najlepiej w domu. O, mamy z Kanady. I dobra, to tylko liga nam tu została. I wrócimy silniejsi. Poćwiczymy tą defensywę, to idzie jak krew z nosa. Ale już mamy 9-8 poziom. Tylko z tego bym zrezygnował. To 8. Wskoczę na 9. Tego nie chcę trenować. Mamy innych zawodników młodszych, lepszych. No i fajnie, jeszcze kontuzję ma. O, sama młodzież. Picobello, bramkarze też idą do przodu. Zajebiście. No gdzie jest drugi? A, tu jest ten drugi bramkarz. Czy to nie jest główny skład? To jest główny skład. Ten ma kontuzję. To, że nie nas napastnik. To trzeba teraz to coś innego wykonać. Dobra, to ty wchodzisz. Tu, najlepsza defensywa. Bronienie. Który bramkarz ma lepszą formę? Obydwoje tak samo. Tyle, że ten jest lepszym bramkarzem. Odzwierciedli się to?
Nie, nic się nie odzwierciedliło, dziwne. Jeden poziom wyżej. A tu bez różnicy. Dobra, może być. Mamy skład ustalony. Tu dwa puchary, fajnie. Takie dość pewne. O, i Coco Jumbo, o, nadal w pucharze. Tylko pytanie, którym? Czerwonym. O kurde, 1-0 tylko wygraliśmy. O, ale mieliśmy też... Ty zaraz. Na 20 meczy on by 14 wygrał, ja tylko 6. A ja miałem 9 strzałów, on 3. To musiał mieć potężną obronę. No. 13, 13, 16. Ja miałem lepszy atak, ale fuks. Przestrzeliłem się z jego obroną. Grałem z kontry. Fuks jak nic. Udało się. Dobra, jesteśmy dalej w pucharach. A grałem... Ciekawe, czy grałem silnym składem, czy słabszym. Graliśmy rezerwą. Ha! Rezerwą nam się udało. Mamy to. A teraz co tu ustawiać? Na ligę czy na ten? Bo w lidze, kurde, porażka. 2, 3, prawie. 2 do 3. 5 na 5 strzałów. I myśmy mieli 13 na 20 meczy 13 byśmy wygrali. Pechowo przerąbaliśmy. Trochę gorsza pomoc. Atak silny. Obrona podobnie. Kurczę, by tutaj wzmocnić trochę, to by szło coś zrobić w tej lidze. A następny mecz. O, mamy z botem. Dobra, to zagramy tu luzem. A na pucharach się skupimy. Jakieś obrońce by trzeba było tu wysnupać. Maria.
I to sam niech sobie odpali live'a, tylko chodzi i ludziom rozkazuje. Z tym siedź, z tym nie siedź, tam tego nie rób, odpal, nie odpal. Co to ma być w ogóle?
Wrócę.
Ty masz swoje życie poza tym TikTokiem. A on tylko na TikToku siedzi.
No, chyba brat już przyjechał. Defensywa też jeszcze nie wyleczyli.
On do mnie też zawsze pisał, odpal się, odpal się. Co jest? On zawsze ma jakiś cel w tym, jak chce, żeby ktoś się odpalił. Zawsze. Dokładnie wiem, kiedy chciał, żebym się odpalała. O Boże, ja się ogarnę.
Nie, to bym się pomylił. Teraz miały być rezerwy.
Zresztą znając jego logikę, jakbyś się teraz odpalił, jakbym przyszła, to by powiedział, że zanim przyszła, nie jest do ciebie.
Wystawione.
<laughs> Kupiłam sobie, Robert, takiego batonika, ale obrzydliwy jest. Proteinowy. Nie jadłam takich rzeczy parę lat. Obleśne.
Ty, ja też dzisiaj kupiłem. Nie dość, że to 10 zł kosztowało dzika i nie było dobre. Nie, więcej nie chcę. Ty, no masz rację. O, brat przyjechał, idę się przywitać z nimi. Dobra, kończę. Brat przyjechał, trzymajcie się. Do następnego.